No tak, no wielka szkoda. Zdawaliśmy sobie z tego sprawę, że nasze zwycięstwo no, w sumie dałoby nam tą pierwszą ósemkę. No, staraliśmy się robić wszystko, żeby do niej się dostać. No niestety zagraliśmy pierwszą połowę, wydaje mi się, słabiej. W drugiej połowie mieliśmy sytuację, ale niestety nie chciał nic wpaść, więc musimy teraz zrobić wszystko, żeby jak najlepsze miejsce w tej drugiej ósemce zająć.
Chyba masz najlepiej się trzymasz psychicznie z tych dzisiejszych wszystkich naszych rozmówców, ale to chyba dobrze, bo nie ma co się załamywać, tutaj jeszcze jest sporo pracy do wykonania.
Oczywiście no, <laughs> sporo pracy, bo jest jeszcze 7 kolejek i musimy zrobić wszystko, żeby jak najwięcej punktów zdobyć, bo to jest najważniejsze, a no trudno, nie walczymy o mistrza Polski, tylko walczymy o spokojny byt, także musimy zrobić wszystko tak, żeby zostać na tym 9. miejscu i musimy ciężko pracować i mam nadzieję, że tak będzie.
To dzisiejsze spotkanie pokazało, moim zdaniem przynajmniej, jak bardzo ważną postacią dla Cracovii jest Dawid Nowak. Wyraźnie ożywiła się gra wraz z wejściem popularnego Nowaczka w drugiej połowie.
Na pewno, no, Dawid ma to coś, co napastnik powinien mieć i to dochodzenie do sytuacji. Szkoda, że tylko dzisiaj mu no nie dane było strzelić bramki, ale mam nadzieję, że w kolejnych meczach, jak już będzie cały czas trenował z nami, przyjdzie czas, że będzie strzelał bramki i będziemy wygrywać.
Myślę, że mogłeś coś więcej zrobić przy tej bramce Maćka Korzyma. To był dość precyzyjny strzał, mimo szczęśliwy, ale precyzyjny na ten dalszy słupek.
Nie wiem, musiałbym to zobaczyć na wideo. Ciężko mi jest teraz ocenić, czy coś mogłem więcej zrobić. Na pewno mogliśmy zapobiec temu dośrodkowaniu i z tego, co na przykład znam Korzenia, to bardzo dobrze to robi i bardzo dobrze wykorzystuje takie sytuacje, gdzie wyprzedza obrońcę. Dużo bramek takich strzelił, no niestety my też żeśmy się na to nadziali, no i przegraliśmy 1-0.